Pięknie położona wieś podgórska. W takich wsiach obok młynów i tartaków spotykamy czasem stare kuźnie. Przyjrzyjmy się jednej z nich. Na palenisku żarzy się koks. W kuźni pełno dymu. Skórzany miech rozdmuchuje ognisko. Mieszkańcy wsi przynieśli do naprawy żelazne narzędzia. Nie wszystko da się naprawić. Niektóre przedmioty trzeba wykonać na nowo. Miech rozżarza ognisko. Twarde żelazo mięknie. Można je teraz kuć. Ciężkie młoty kują stal, aż się iskry sypią wkoło. Kuj, kowalu, młotem wal, choć ci pot zalewa czoło.
Zręczne ręce szybko i zgrabnie nadają rozpalonemu żelazu znany nam dobrze kształt siekiery. Za pomocą prostych narzędzi wybija się otwór na stylisko. Zimna kąpiel uczyni naszą siekierę twardą jak... właśnie jak stal. Teraz kolej na podkowy. Znów trzeba żar rozdmuchać miechem, aby żelazo rozgrzało się do białości. Podkowę można już przenieść na kowadło. Wybija się jeszcze otworki, aby kowal mógł przytwierdzić podkowy do końskich kopyt. Gotowe już kowalskie wyroby będą teraz służyć ludziom do pracy. Staną się pożyteczne. A w mieście? Czy w dużych miastach są też kuźnie? Tak, ale większość z nich wygląda zupełnie inaczej. Ten pan, który rysuje, to też kowal. Odnajdujemy i ognisko, ale dymu nie ma. Pochłania go specjalny komin. Jest widno, czysto i przyjemnie. Kowal rysuje najpierw przedmiot, który ma wykuć.
Nie widać nigdzie miecha. Jest natomiast elektryczna dmuchawa, o wiele szybciej doprowadzająca powietrze specjalnym przewodem do paleniska. Dostrzegamy również kowadło, ale znacznie mniejsze niż tamto z wiejskiej kuźni. W rękach mężczyzny narzędzia. Te ręce to ręce kowala artysty. Spójrzmy, jakie piękne kształty przybiera zwykły żelazny pręt. Hartuje się go również w wodzie. Potem trzeba sprawdzić, czy kształt zgadza się z rysunkiem. I świecznik gotowy. A to co, może smok z legendy albo jakiś dziwny pies? Zwierzątka, ozdoby, nawet meble można wykuć w tej kuźni. Przedmioty nie tylko pożyteczne, ale i piękne. Praca kowala artysty wymaga o wiele mniejszych i dokładniejszych narzędzi, a przede wszystkim bardzo wprawnych dłoni. Tam na wsi kuło się młotami, tutaj wystarczy mały młoteczek i jeszcze mniejsze kowadełko. Ten płomień, choć mały, też grzeje mocno. Roztapia on cynę, która przytwierdzi agrafkę do broszki. Rybka jest śliczna, prawda?
Na ulicach naszych miast często spotykamy kute w metalu latarnie, piękne wywieszki, a nawet fontanny. Rozejrzyjmy się dokoła. Może ten koń stukał bruk podkowami, które widzieliśmy przed chwilą? Na ulicy można zobaczyć proste, wykute w kuźni przedmioty obok innych, pięknych, wykonanych przez kowala artystę.